Serdecznie po raz 28 na naszym podsumowaniu pięknego konkursu przeglądu na zdobnictwo obrzędowe cyklu wiosennego i Świąt Wielkanocnych. Jest mi niezmiernie miło, że po raz tak naprawdę w dniu dzisiejszym po raz 20 mam zaszczyt jako dyrektor Ośrodka Kultury otworzyć ten konkurs i te podsumowanie. Jest mi niezmiernie miło również z Waszej obecności, ponieważ kontynuujecie piękną tradycję, naprawdę jedną z piękniejszych tradycji, które w Mońkach akurat skupiamy.
Witamy Państwa dnia wesołego, że Pan Jezus powstał z grobu kamiennego, że Pan Jezus powstał, nam nowinę posłał. My chodzimy, tę nowinę głosimy, Państwa wołosebnego prosimy. Proszę dać, nie żałować, żeby było za co podziękować. Czy możemy Państwa dwór konopielką rozweselić?
Tutaj akurat nasze panie śpiewały i później poprosiły o WCF. A teraz bym zapytał, żebym zapytał młodych, czy znają dokładnie, co się pod tym słowem kryje. Myślę, że nie, bo często akurat dzisiaj się mówi od zajączka, gdzieś tam pod krzaczkiem i tak dalej, i tak dalej. Zanika to słowo akurat, które jest właśnie tradycją, kulturą, tą naszą wartość, wartość akurat Wielkiej Nocy. I to, że dzisiaj jest już 28. przegląd, właśnie typowo przegląd wielkanocny, przegląd efektu waszej pracy, a ja myślę, że nie tyle efektu waszej pracy, waszych talentów. To jest bardzo ważne.
Między innymi ja jestem z domu też pisankarka, więc brałam udział, czy prowadziłam takie warsztaty wykonywania pisanek i widziałam wśród dzieci zainteresowanych, że to im się bardzo podoba, że trzeba tylko umieć do nich dotrzeć, przekazać i na pewno pochwycą tą tradycję i będą dalej ją kontynuować. Co do konkursu.
Jak zwykle jest on niesamowity w kolorze, w barwach, w różnych rodzajach pisanek, kwiatów, pająków, które niektóre tak zachwycają, że nasze nagrody są niczym, ale wydaje mi się, że ta nauka, która powoduje, że potrafimy takie piękne rzeczy robić i jak świat światem, to właśnie powinno być doceniane to, co jest piękno, co nas zachwyca, co daje nam właśnie to, że jesteśmy w jakiś sposób wyróżnieni, że tego typu pisanki to chyba tylko tutaj można tak piękne zobaczyć i tutaj może one właśnie powstają.
Protokół z posiedzenia jury 28. Wojewódzkiego Przeglądu Zdobnictwo Obrzędowe Cykl Wiosenny i Świąt Wielkanocnych. Oceniono 198 prac złożonych przez 158 uczestników.
I kopertę Basiu, proszę bardzo.
Ja przyjadę. Ja przyjadę.